Moi drodzy, zapraszam 2 maja nad rzekę Wieprz. To jest ta rzeka, w której pisarz i czytelnik, jak wiecie, na festiwalu moczą nogi. Chcemy ją posprzątać, chcemy włączyć się do akcji Operacja Czysta Rzeka, która została stworzona przez twórców Krainy Bugu, naszych przyjaciół festiwalowych. Aneta Trochimiuk-Bartoszczyk będzie naszą szefową sztabu. Zaprosiła młodzież, zaprosiła wolontariuszy. Wszyscy, którzy pomagają i wspierają nas przy festiwalu. My jako organizatorzy festiwalu też będziemy uczestniczyć, będziemy na miejscu, będziemy razem pracować po to, żeby ta rzeka była piękna. Wokół niej chcemy posprzątać. Jest to wspaniała inicjatywa i bardzo ją popieramy. Także zapraszamy 2 maja do Szczebrzeszyna.
Jeden jest rytm, jeden rytm, jeden jest węgiel i tlen. Zwykłą losu koleją, praca, posiłek i sen. Praca, posiłek i sen. Raz tylko.